Nie wiedziałeś, że Kościół miał nie jednego, ale nawet kilku papieży naraz i nie wszyscy byli prawdziwi. W historii Kościoła istniało około 40 antypapieży, ludzi, którzy twierdzili, że to właśnie oni są prawdziwymi następcami świętego Piotra. Wielu z nich było wspieranych przez cesarzy, królów i potężne rody. Walka o tiarę często przypominała brutalną grę o tron, a nie duchową misję. Pierwszy antypapież, Hipolit Rzymski, zbuntował się już w III wieku przeciw legalnemu papieżowi. Ironicznie, później sam został świętym. Największy chaos wybuchł podczas Wielkiej Schizmy Zachodniej. Wtedy w Europie jednocześnie rządzili trzej papieże: Rzym, Awinion, Piza. Każdy miał swojego prawowitego pasterza. Wyobraź sobie zamieszanie. Który papież był tym prawdziwym? Któremu słuchać? Którego sakramenty były ważne? Dopiero sobór w Konstancji zakończył tę szokującą epokę, wybierając jednego, wspólnego papieża, Marcina V. A ty? Komu byś wtedy zaufał? Papieżowi z Rzymu, Awinionu, czy może z Pizy?